Czy jesteś gotowy na pikantną przygodę? Porozmawiajmy o cynamonie. To fajna przyprawa, którą większość z nas posypuje płatki owsiane, tosty i szarlotki. Ale czy wiesz, że niektórzy podstępni sprzedawcy próbują sprzedać nam fałszywy cynamon? Jak możesz rozpoznać oszusta? Prawdziwy cynamon ma nazwę cynamon cejloński, podczas gdy podróbki to zazwyczaj cynamon kasja. Jednym ze sposobów jest przyjrzenie się samym laskom cynamonu. Prawdziwy cynamon ma jaśniejszy kolor i cieńszą, delikatniejszą korę. Z drugiej strony podróbki są ciemniejsze i grubsze. Ale nie martw się, nie musisz być koneserem cynamonu, aby cieszyć się jego prawdziwym smakiem. Wystarczy przeczytać etykietę i szukać cynamonu cejlońskiego. Twoje kubki smakowe będą ci za to wdzięczne. Czy biała czekolada jest prawdziwa, czy to tylko podróbka? Nadszedł czas, aby raz na zawsze rozstrzygnąć tę słodką debatę. Niektórzy twierdzą, że to nawet nie jest czekolada, ponieważ nie zawiera miazgi kakaowej, ale nie oceniajmy książki po okładce, ani czekoladę po kolorze, prawda? Technicznie rzecz biorąc, biała czekolada jest wytwarzana z masła kakaowego, mleka i cukru, co czyni ją dalekim kuzynem ciemniejszych odmian czekolady. Ale hej, rodzina to rodzina, nawet jeśli nie wyglądają i nie smakują tak samo. I nie pozwól nikomu mówić, że biała czekolada nie jest pyszna, bo absolutnie jest. Jej gładka, kremowa konsystencja i słodki, maślany smak sprawiają, że jest rozkosznym przysmakiem sama w sobie lub w wypiekach, takich jak ciasteczka i torty. Tak więc, niezależnie od tego, czy uważasz białą czekoladę za prawdziwą, czy nie, zgódźmy się, że jest to pyszny przysmak. Czy frytki są naprawdę francuskie? Okazuje się, że pochodzenie tej przekąski jest nieco bardziej skomplikowane, niż mogłoby się wydawać. Chociaż prawdą jest, że kuchnia francuska dała nam jedne z najsmaczniejszych dań na świecie, początki frytek są związane z Belgią. To prawda, nasi mali chrupiący przyjaciele zostali po raz pierwszy przyrządzeni w kraju gofrów i czekolady. Ale tutaj sprawy stają się jeszcze bardziej interesujące. Powodem, dla którego frytki nazywane są po angielsku francuskimi, jest sposób ich przygotowania, a nie kraj pochodzenia. Termin French, czyli francuskie, w tym kontekście odnosi się do techniki krojenia ziemniaków w długie, cienkie paski znane jako julienne. Technika ta została spopularyzowana we Francji w osiemnastym wieku i stąd wzięła się nazwa French fries. Być może po usłyszeniu tego faktu będziesz musiał usiąść. Truskawki nie są jagodami, ale banany z botanicznego punktu widzenia traktowane są jako jagody. Sprawa wygląda tak. Jagoda jest definiowana jako mięsisty owoc wyprodukowany z jednego rodzaju komórek. I zgadnij co, banany idealnie pasują do tej definicji. Może nie są tak soczyste jak arbuz czy cierpkie jak malina, ale są jagodami.
Możemy nazywać je misiami koala, ale jesteśmy w błędzie. Koale nie są niedźwiedziami. Te słodkie i milutkie stworzenia to torbacze, co oznacza, że noszą swoje małe w torbie i choć wyglądają trochę jak pluszowe misie, nie są z nimi spokrewnione. Ale hej, nie możemy winić ludzi za myślenie, że koale to niedźwiedzie. W końcu mają puszyste futro i okrągłe uszy, które sprawiają, że wyglądają, jakby chciały się przytulić. Ale koale to swój własny, unikalny gatunek. Mają wszystkie te niesamowite cechy, które czynią je wyjątkowymi, jak ich eukaliptusowa dieta i zdolność do spania nawet dwadzieścia dwie godziny na dobę. Serio, jak one to robią? Może zastanawiasz się, dlaczego Boston Cream Pie ma właśnie taką nazwę. Legenda głosi, że zostało wynalezione przez szefa kuchni w hotelu Parker House w Bostonie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku. Szef kuchni, który najwyraźniej miał duże poczucie humoru, postanowił nazwać to ciasto tylko po to, aby zażartować z ludzi. I tak już zostało. Nie zapominajmy jednak o prawdziwej gwieździe tego deseru, czyli nadzieniu budyniowym. Gładkie, kremowe i z odpowiednią ilością słodyczy. To właśnie ono wyróżnia to ciasto. A czekoladowa polewa na wierzchu jest jak wisienka na torcie. Dosłownie. Czy orzeszek ziemny to orzech? Brzmi to jak głupie pytanie, ale zdziwiłbyś się, jak wiele osób jest zdezorientowanych w tej kwestii. Wyjaśnijmy to raz na zawsze. Orzeszki ziemne to rośliny strączkowe. To prawda, należą do tej samej rodziny co fasola i soczewica, ale nie martw się, nie będziemy mieć im tego za złe. W końcu to nadal pyszne i pożywne przekąski. Ale tutaj robi się naprawdę interesująco. Mimo że orzeszki ziemne nie są technicznie orzechami, nadal mogą powodować alergię na orzechy. Dzieje się tak, ponieważ zawierają podobne białka do orzechów drzewnych, takich jak migdały i orzechy włoskie. Tak więc jeśli masz alergię na orzechy, będziesz musiał uważać również na orzeszki ziemne.